Przegadajmy sobie temat tego gościa. Mój kolega, który, którego nie znacie, powiedział mi, żebym to ogłosił. Czy widziałeś go kiedykolwiek w śnie? Ja jeszcze nie, ale wiem, że sporo osób go widziało. Więc kobieta go narysowała. Ale nie w programie, tylko chyba na jakiejś kartce. Ale czy kiedykolwiek widziałeś go w śnie? Jeśli go widziałeś, to wiedz, że jak śpisz, to nie jesteś sam. Nazywa się, nazywa się on Disman. Lecz czy jest on dobrym człowiekiem? Czasem daje rady dobre, a w niektórych snach robi takie rzeczy, których nie mogę powiedzieć. I chyba dobrze wiecie, co mam na myśli. Kobieta właśnie go narysowała w taki sposób i poszła z tą informacją do psychiatryka. A psychiatryk zadzwonił do swoich kolegów, którzy też leczą ludzi z tych samych sytuacji. I powiedział mu, że inni mają ten sam problem. I dziękuję za wysłuchanie.